Rozmawiam ze światowej sławy pediatrą i psychologiem dziecięcym. Panie doktorze, jak to jest z tymi przysłowiowymi szkolnymi zajkosiami?
Panie redaktor, szkolni zajkosie są ropiejącym problemem współczesnej psychologii dziecięcej.
Mhm. A jak to się przejawia?
E, najbardziej ropnym przykładem są urodziny. Jeśli taki zajkoś zaprasza rówieśników na swoje urodziny, oni nie przychodzą. Kończy się to frustracją pacjenta i najczęściej ropnym zapaleniem zatok.
A z czego to wynika, panie doktorze?
Wedle według mnie z tego, że bachory nie są durne. Potrafią podskórnie wyczuć nawet przez wyjątkowo grubą warstwę ropy, że dany zajkoś wyrośnie na czyraka.
Jest pan dość radykalny.
Proszę pani, radykalnym to bym był, gdybym teraz jebnął panią w szczepionkę.
Babciu!
Co tam, wnusiu? Jak impreza?
A Czesio powiedział, że musi wracać do domu, żeby umyć okna, a nikt więcej nie przyszedł. <laughs> To są najgorsze urodziny na świecie. Nawet taty nie ma. <laughs>
Halo, synciu? Wstyd, że cię nie ma na urodzinach własnego dziecka. A ty wiesz, co ja na to? Sram na to, na to. Na jutro potrzebuję twojego Hummera z jednostki. Nie, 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 nic mnie to nie obchodzi. Ma być i koniec. Ty będziesz naszym kierowcą. I no bez dyskusji, bo cię wkropię w dupę. Już dobrze, Antoś. Jutro będziesz miał drugie urodziny.
A czy tak można?
Jak się chce, to wszystko można. A tu masz prezencik od babci.
Ale babciu, przecież tata...
Nic mu nie powiemy. Twoje zdrowie, wnusiu.
Ale wielkie dyduchy.
Pomyśl życzenie i zdmuchuj, Antoś.
Wow, Angela, pierwszy raz powiedziałaś do mnie po imieniu. To najpiękniejsze urodziny w moim życiu.
Co to za zbereźna impreza, Antoś?
Tata, co ty tu robisz?
Jestem tu po to, żeby zepsuć ci urodziny, ciole.
Tato, a dlaczego ty mówisz głosem Anusiaka?
Bo jestem twoim najgorszym koszmarem. A teraz ściągaj nachy, zajkoś, będzie lanie.
Ale ja nie chcę.
Ściągaj gacie, Zajkoś!
Angela, no co ty?
Na gołą dupę! Na gołą dupę!
Nie!
Mamo, czy zapięłaś pasy?
Żem zapięła psia jucha, tylko nie wiem po kiego, synuś. Ślimoczy się jak pizda na deptaku, jak ognia dać można.
Mamo, w terenie zabudowanym obowiązuje...
E, smydzisz jak dziadek. Tyż był taki akuratny i co? Udar go sieknął i to w tramwaju. A co ty tu wozisz w tej skrzynce, synuś?
Mamo, nie dotykaj. To jest własność armii. Mamuś, mówiłem, żebyś nie ruszała tych skrzynek.
No nie ruszam, synu, tylko patrzę. Święta mateczko, ile tu masz bombek?
Uwaga, gamoni! Zajkowski chciałby coś ogłosić.
Bo, bo ten, chodzi o to, że wczoraj to była pomyłka, bo ja dzisiaj mam urodziny i dzisiaj będzie prawdziwe przyjęcie.
A daj se siana, Zajkoś. I tak nikt nie przyjdzie, jak zawsze.
A wcale, że nie jak zawsze, bo wczoraj był u mnie Czesio.
Co? Czesiu, byłeś u Zajkosia?
No, byłem.
Jak było?
No, tak jakby, jakby tak.
No jak?
No tak trochę ten...
No jednym słowem, Czesiu, po żołniersku.
Chujowo.
Czesiu!
Ale dzisiaj wcale tak nie będzie.
Bo niby co?
Bo impreza będzie u mojego taty, na poligonie. I pojedziemy tam wojskowym hummerem.
Wow! Czołem, pani Frau. Czołem, zuchy.
Pan major u nas, jak wspaniale. Dzieci, wstańcie i przywitajcie pana majora z NATO.
Dzień dobry! Dziś kończycie lekcję wcześniej i razem pojedziemy na poligon.
Tak! A ty, Czesiu, co tak niuchasz? Kino ci się zapchał? Czy pan major ci się nie podoba?
No bo mój wujek pułkownik mówi, że każdy major to śmierdzący trep, więc sprawdzam.
Każdy major to śmierdzący trep, Czesiu. Pamiętaj.
Zapraszam do wozu. To zakup z najnowszego przetargu. Ktoś czeka na ciebie w środku, synku.
Nusiu, patrz, jaką bombkę żem znalazła.
Rozrywkowa ta twoja rodzina, Zajkoś, nie ma co.
A babcia wręcz wystrzałowa.
Mamo.
Babciu!
Stać! Stać!
Czesiu, co ty robisz?
No, łapię taksę, przecież tym złomem na imprezę raczej nie pojedziemy.